Siemanko. Tutaj mam zacisk od A6 C5, taki sam jak do Passata B5. Pokażę Wam, jak go złożyć i jak ja go składam. Tą gumkę, która uszczelnia tłoczek, też delikatnie smaruję, żeby ładnie siadła w rant. Już siedzi. Teraz kolejna czynność, zakładanie tłoczka. Nasuwamy osłonę. O, spadła. I teraz zakładamy tłoczek. Ja tą gumkę tutaj delikatnie smaruję, żeby ładnie weszła w rant. Oczywiście tutaj wszystko ma być wyczyszczone idealnie. Najlepiej wypiaskować, zwłaszcza ten rant zewnętrzny. I teraz musimy włożyć tą gumkę tak, żeby nie wypadała. I tłoczek ma nam wejść palcami. O. O, widzicie? I nie siadła. Więc muszę go wyjąć, niestety. Teraz. O, i teraz skopałem całkiem, bo mi wyskoczyła. Teraz powinienem ją wyjąć, ale można to jeszcze zrobić inaczej. Tutaj dmuchamy. O. I tak też można. I paluszkami wciskamy. Niby wydaje się, że siadła, ale trzeba się upewnić. O. Troszeczkę przesadziłem. Jeszcze raz. No mimo, że robiłem to tyle razy, ale widzicie, że nawet mi za pierwszym razem nie wychodzi. Jako że jest to moje prywatne auto, to sobie poeksperymentuję. Mam taki smar silikonowy i tutaj go wcisnę sobie. Zobaczymy, czy coś pomoże, czy zaszkodzi.
Tutaj to powietrze jeszcze ja lubię sobie wydusić. O, i tak to wygląda. Pokażę wam jeszcze stare tłoczki. Tragedia. Niby hamulce jeszcze działały, ale lada dzień może coś takiego stanąć i spalić klocek. Taki króciutki filmik, jeżeli się podobał, skomentujcie, zostawcie łapkę. Może pokażę wam jeszcze, jak to zamontować. Tutaj też polecam posmarować, ponieważ gdy ten otwór koroduje, to zaciska prowadniczkę. Ja tutaj używam smaru silikonowego. To powinno ładnie wskoczyć. O, jest. I ten smar, który tutaj pozostanie, spowoduje to, że ten otwór w środku nie będzie korodował. Albo będzie korodował, ale wolniej. O, tyle. Narka.